Dawno na kanale Moto Mio nie mówiliśmy o kaskach i myślę, że nowe malowania Shoei, a przynajmniej część nowych malowań, to jest świetna okazja, żeby to zmienić. Przed Wami nowości na dwa tysiące dwudziesty szósty rok z palety N X R dwa i z J O. Zapraszam. Patrząc na nowe malowania N X R dwa, bez wątpienia można stwierdzić, że Shoei postawiło w tym roku przede wszystkim na fanów anime i gier komórkowych, tak mi się wydaje. E, przed Wami, no cóż, dla fanów Hatsune Miku absolutny klasyk. I tak zupełnie poważnie, ten kask naprawdę może się, e, podobać, nie tylko fanom anime. Jest on unikalny, jeżeli chodzi o wygląd, ale zrobiony ze, e, smakiem. E, natomiast z takich mniej krzykliwych, e, wzorów mamy dwa malowania, e, z wspomnianej gry The Origin. E, jeden w takim czerwonym, czerwono-łososiowo-różowym, e, wydaniu. Bardzo smaczne to jest, zwłaszcza na tle, e, kasków Shoei z poprzednich lat, które były, no, umówmy się, dość zachowawcze. I mamy również malowanie, e, troszeczkę bardziej, e, stonowane w takim, o niech się schylę po niego, białym, e, szaro, niebiesko, e, żółto-czerwonym wydaniu. Powiedziałem stonowany, ale mamy tutaj cały kolor tęczy, natomiast on rzeczywiście jako całość również bardzo schludnie wygląda. Warto sobie przypomnieć kilka rzeczy o N X R dwa. Przede wszystkim to jest świetny sportowy kask do jazdy na co dzień. Zwróćcie uwagę, bryła tego kasku, ona jest naprawdę kompaktowa. E, zresztą jego waga również jest, e, no, bardzo konkurencyjna, e, tysiąc czterysta pięćdziesiąt gramów. E, ta masa się też, e, w przyzwoity sposób rozkłada na głowie, więc ten kask nie męczy. Jednocześnie też zwróćcie uwagę na jedną rzecz. To jest kask sportowy, ale do jazdy na co dzień, do jazdy ulicznej. Nie musimy tak mocno pochylać głowy, żeby te strugi były prowadzone w taki sposób, żeby tą głowę nam utrzymywać, jak na przykład jest w, e, X S P R Pro. E, tutaj mamy troszeczkę inaczej poprowadzone to powietrze, możemy być troszeczkę bardziej wyprostowani, a dzięki temu więcej widzieć, nie męczyć tak, e, karku i jednocześnie te strugi dalej tą głowę będą nam utrzymywać. Oczywiście to jest włókno szklane, w opcji mamy szybę chromatyczną i bardzo ważna rzecz, ja wiem, że nie wszyscy motocykliści to lubią, ale zapięcie Double D, e, które jest najbezpieczniejszym zapięciem, jakie zostało wymyślone. Łatwo się do niego przyzwyczaić, warto się do niego przyzwyczaić. Dzięki temu mamy pewność, że ten kask nawet przy bardzo silnym wstrząsie no nie zerwie się po prostu z naszej głowy. N X R dwa, wyśmienity kask od Shoei, bardzo go lubimy w nowych malowaniach. A jeszcze jest jedno malowanie. Mamy taką panterkową wersję, jak ktoś lubi być zauważalny na ulicy, to na pewno w nim będzie mat ze złotem, z delikatnym, chromowanym, takim bardzo charakterystycznym między innymi dla folii, którym obklejamy sportowe samochody w wydaniu. No i oczywiście Tygrys, Pantera, jak zwał, tak zwał, ale wygląda Fearless, zresztą tak się nazywa. Mówiłem we wstępie, że oprócz N X R-a będziemy mieli dla Was nowości również inne. Zapraszam Was na tegoroczne nowości troszeczkę bardziej skuterowe, czyli J O, klasyczny kask, który bardzo dobrze znacie, również w bardzo przystępnym wykonaniu, bardzo lekki, raptem tysiąc pięćdziesiąt gramów. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, kask, który jest kaskiem tak naprawdę z szybą, ale na pierwszy rzut oka w ogóle tego nie widać, więc myślę, że każdy, kto lubi styl, wszyscy, którzy jeździmy na stylowych skuterach, taki styl sobie cenimy, bardzo to doceni. Zapięcie również Double D. Szyba w akcesoriach również może być fotochromatyczna, więc jakby pełen luksus. No i malowanie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok to jest chyba najbardziej krzykliwe, ale jednocześnie znowu krzykliwe, za to bardzo stylowe. Tutaj z tyłu mamy jeszcze taki dzyndzek skórzany, również taki delikatny akcent, bo nie sądzę, żeby ktoś to wykorzystywał w obecnej chwili zgodnie z przeznaczeniem, czy jakimś mapnikiem albo czymś takim. Natomiast dodaje to kolorytu. Oprócz tego, oprócz tego malowania troszeczkę więcej klasyków. Myślę, że z tego kasku ucieszy się każdy fan klasycznych motocykli, nie tylko skuterów. Na przykład Moto Guzzi, które mamy u siebie na pierwszym piętrze w Moto Mio. Zwróćcie uwagę, przepiękne, przepiękne malowanie. To nie jest czerń, to jest taki bardzo głęboki fiolet jeszcze z teksturą. Wygląda to absolutnie świetnie. Po drugiej stronie po prostu czerń, więc no Shoei w tym wypadku znowu przełamuje standardy. Bardzo mi się ten kask podoba, naprawdę, naprawdę przyzwoicie wygląda. No i oprócz tego jeszcze takie już totalne klasyki, czyli czerń z charakterystycznym paskiem, ale również z szarym takim przełamaniem. Chociaż to też nie jest do końca czerń. To są takie jakieś antracytowe krainy, które tutaj gdzieś widzimy w malowaniu. No wydaje mi się, że tak, że to jest, że to też jest przełamany kolor. Przepiękny. I mat dla każdego, kto lubi klasykę już taką rzeczywiście w takim wydaniu. E, fajna naprawdę e, rzecz. I jedna ciekawostka, co prawda nie jest to model na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, ale z końcówki dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli Gramster zero sześć w wydaniu naszego wspaniałego mistrza świata, czyli Marca Marqueza dziewięćdziesiąt trzy, ale patrzcie, jaka to jest klasyka, jak ten kask nawiązuje do lat, no myślę, że spokojnie osiemdziesiątych, jeżeli chodzi o historię motocyklizmu, zachowując przy tym wszystkie dobrodziejstwa współczesnej techniki i oczywiście zapięcie D D, więc tutaj pomimo tego, że ta bryła jest troszeczkę retro, to przekaz, y, i zastosowanie tego kasku jest jasne. Shoei w tym roku będzie troszeczkę bardziej szaleć. Widzieliśmy kaski na Ajkwie, e, również z, z innych modeli, e, które do nas dotrą niebawem, więc na pewno wrócimy w części drugiej, pokażemy Wam, jak wyglądają inne modele, natomiast na pewno nudy nie będzie. Jeżeli macie jakieś pytania o te kaski, to dzwońcie koniecznie do Moto Mio, e, tutaj do Kamila, on na wszystkie Wasze pytania odpowie, albo przyjdźcie na ulicę Zakopiańską sto siedemdziesiąt jeden A w Krakowie i możecie je zobaczyć na żywo, możecie również przymierzyć, dobrać kask pod Waszą głowę. Dobieramy kaski w ten sposób, nie każda bryła jest dla każdego. A jeżeli macie jakieś pytania tu i teraz, to dajcie znać w komentarzach, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnych filmach, również w drugiej części o kaskach Shoei. A no i koniecznie dajcie kciuki w górę.